Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Filipiny, Bohol, Carmen, życie na Filipinach. Danika.
Cześć.
<laughs> Cześć. No tu jest bąbelek. Vanessa skończyła jeść, co? No ten też. A ja mam robotę. Nie działa nam ten dyspenser. Ten. Popsuł się. I sprawdziłem, że ta pompka, bo myślałem, że pompka może się popsuła, nie? Pompka działa, ale wody po prostu nie pompuje. Nie wiem, muszę zobaczyć, o co tu chodzi. Może da się naprawić. Dlaczego ta woda nie idzie? No. Także biorę się zaraz na szczepienie, jedziemy jeszcze z Oliverem. Coś mi Daisy napisała, bo pytałem się Daisy, czy nie ma jakiegoś mieszkanka tu gdzieś, żeby się popytała, może ma sąsiadów. I coś mi napisała, że coś jest. Więc zobaczymy. Może by się udało zobaczyć dzisiaj. A jak nie, to jutro chociaż. Dispenser naprawiony. Wszystko już działa. Co oni by zrobili bez Maria? <laughs> Czekał na Danikę. Jedziemy na szczepienie dla Oliego. No i do szkoły zawieźć. I tu jestem w kontakcie z Daisy. Ciężka sprawa, żeby zobaczyć ten domek, dlatego że to jest podobno starsza pani, nie ma telefonu. I Daisy tak pisze z nią i nie wiem, czy dzisiaj będę mógł to zobaczyć, czy nie. Właśnie piszę. Chyba jeszcze na policję będę musiał jechać do niej i ona mi narysuje, gdzie to jest. Gdzieś niedaleko policji, mówi. 500 metrów od... czyli w centrum Carmen, nie? A jeszcze powiem wam jedną akcję. No jak zabijamy tą świnkę, to część mięsa po prostu dajemy na kredyt osobom tutaj, a część zostawiamy sobie. I wzięła taka pani kilogram tego mięsa, starsza pani. Znaczy ktoś jej zniósł, albo bandą, po prostu zaniósł do domu. Powiedziała, żeby jej przynieść. No ciężko jej chodzić, więc chyba bandą albo mama zanieśli, już nie pamiętam, mniejsza o większość. No i minęło chyba z tydzień czasu. Ona miała miesiąc czasu, żeby zapłacić za to. Ale minął tydzień i ona przyszła tutaj pod tą górkę, tutaj gdzie się do nas wchodzi. No i zobaczyła, że schodzi nasza sąsiadka, ta z boku, siostra mamy, Daniki. Więc poprosiła, czy mogłaby dać te pieniądze nam, że chciałaby zapłacić. No a sąsiadka wzięła pieniądze i nawet nam nic nie powiedziała, że ta zapłaciła. I dzisiaj przychodzi ten dzień do zapłaty, więc Danika tam chyba obleciała sąsiadów po pieniądze, no i też do niej, nie? Ona mówi, że przecież zapłaciłam 3 tygodnie temu. Ale komu? No mamie, tej siostry mamy.
No tej naszej sąsiadce, nie? No i Danika poszła do niej, czy ona wzięła pieniądze. No mówi, że tak, że wzięła, ale ona myślała, że to jest ten świeża świnka, co teraz była zabita, że ona sobie jeszcze potrzyma te pieniądze tam 3 czy 4 tygodnie, jak przyjdzie termin, to ona po prostu zapłaci. Rozumiecie to? Wzięła kasę, nic nie powiedziała i sama decyduje nie swoimi pieniędzmi. Ja to po prostu... Ja nie mogę uwierzyć w to, co słyszę, co mi Danika mówi, nie? Danika też w szoku i wszyscy w szoku, nie? Mama. Każde oczy takie, o co chodzi. No. Daisy napisała, żebym przyjechał na policję. Już dzieci słychać. <laughs> Mały śpi. Mama niech trzyma, ja nie trzymam.
Na. Us man.
Mierzą Olivera.
Isaka, isaka, isaka. Opa na kuan.
Daniki siostra też była na szczepieniu. Czekam na Daisy przed policją. <laughs> Nie wchodzę do środka, jeszcze mnie zamkną. Ale ładnie pobudowali ten komisariat. Jeszcze parę miesięcy temu nie było, nie? Nagrałem na filmie, jak budowali. Boisko, tutaj mamy tą przychodnię miejską. Tam urząd miasta, a tam z tyłu więzienie. Było, ale teraz to chyba tu przenieśli. A, tu jest teraz. Widzicie to? To jest areszt. Nie, dalej jest tam więzienie. Widać nawet więźniów w tych żółtych koszulkach. Czyli tam jest więzienie, a tu jest po prostu areszt. Na komisariacie.
Just turned over last October 28th.
Listen, but the jail is still there, yeah?
Yeah, that is the Carmen District Jail where they cater the different towns in Bohol. Example, Carmen, Bilar, Batuan, CW, they all put it there.
Listen, but here is the... What is that?
That is the new facility for the person who is yeah.
Who's arrested? Yeah? Okay, Daisy, so where's the place?
Ah, over there. On that way.
But you can go with me?
Oh yeah.
Yeah? Ten domek tu jest do wynajęcia. Ciekawe, ale oni nie mają ogródka.
Making poo a lot.
Huh?
Oli.
What?
You making poo.
Who make?
Oli.
Only make poo?
A lot.
You have Pampers?
Yeah.
No?
I have. The one?
Yeah. This part here maybe. Studnia. Ah. Okay.
I thought you said there's in La Paz.
What?
You said there's in La Paz.
What is La Paz? Ah, so it's different, Danica. I just messaged there, but nobody reply yet. Trzeba było to trochę zrobić. Ale nie ma ogródka, żeby warzywa zrobić jakieś, nie? O, septic tank. Coś mnie w klatce boli. Oh, I have pain in my chest here.
When you breathe or something?
Huh?
When you breathe,
Yeah.
give me the key. I need to change.
Oli, kupę zrobił.
And you don't have shirt.
I will open, huh? Oh.
Okay. It's open?
Yeah. Yeah, inside, yeah.
Imong dili imong ma'am.
Oh. Unsa may pulihan nimong ato pa ni nga nagtuo na ba na siya?
Wa man gud ma'am, di man
You can do gardening here as long as you cannot do inside the road.
Karon pa ko kasud pud ani ma'am ba?
Where is the village?
Ah, ablihan ra rin ma'am kari dere.
Ah, breaker.
Ah, dako jud ni ma'am oy. Usa jud ni kabahay.
Ah, okay.
Że trzeba po prostu wszystko przygotować.
Nay bitana na ma'am, kari ma'am kari. Mao lagi nang suga ani wa man aw.
Ah, Stephanie.
Siga man di ay.
There is a bedroom here.
Di ako na bitana ma'am wala.
The window.
Kibelek.
There is a magic window here kayo. Magic window.
Nay bata nila ma'am.
Naa.
Ha?
Oh, naa.
Ah, lagi.
Magic window.
Lagi na kay ipayo na ko ni.
Okej, pokój.
Murag pamauna.
Di mo na to 5,000?
Oh, 5,000.
And this is someone else live there?
Ay. Oh yeah, there's other rented na.
Nailain ato.
Oh yeah.
Oo nga.
Near the market, Mercy.
Pero iya ra ni mama to.
Oh, and here, what is this?
Room, bedroom.
A, dobra.
Ganahan ka ni? Doon sa merkado, na maglapok-lapok.
A tutaj taka
Aka ni may asawa?
Oh, taga Nueva Fuerza.
spiżarnia chyba, no.
May di ay.
Nueva Fuerza, Bisaya na ka dong?
Oh, magamit ko dito.
No? English pa ka dong?
O, he vibed.
Iya ra ni ma'am guys.
<laughs>
Bisaya ka dong? Oh, really? No, there's water?
Ay, to ni.
Unsa na may mo effects gani na suga? Oh, na, mao na ni.
Wa man. Oh, mao ra ni.
Oh, that's all for today.
Ako man lagi papawa gud to kay budlay kay ma'am ay.
Si Elena?
Wa man.
Ah, ikaw nagpahawa? You evicted the renter here?
Oo, okay na.
Ah, okay na.
Okay na mo po.
Ah, so you can do, you can fix that.
Ana Inglesa diha na kanus ang mga.
Huh?
So, what's your any decision?
I cannot make decision.
Wala ni ka
I need to talk with Danica.
Like, kaduha, hanggang Mo na kamanghuran gamay, duganganan pa.
Ah, di ay lugar kay ni. Lugar kay ni.
Oh, lugar.
Tutaj nawet nie ma odpływu, nawet nie ma gdzie tu żeby prysznic wziąć, nie? Na zewnątrz. Chyba żeby zrobił odpływ.
Taga man siya?
To ana bago. Di Inglesa diha na nakaayo ba.
Oh, they can add.
Bardzo gorąco w środku jest. Nie ma tego przewiewu, co mamy tam w kurniku, nie? No ale
Amo ni ingan siya.
Trabaho.
zamknięte stoi, nie?
Eh, siya ani kinay pulis ko dadto.
Więc...
Sa mga trabaho mo.
Wróciliśmy. Nic, idziemy na górę. Pogadam z Daniką odnośnie tego domku, zobaczymy.
Chill.
Cześć. <laughs> Mały też zajęty. Danika tu. Danika, do you like this house what we watched today? Would you like to live there or no?
No.
Pytam się Daniki, czy lubi ten dom, czy chciałaby mieszkać tam. You don't like? Why? You don't like? No but why?
Because it's a lot of like renovation. It's not nice.
No, dużo trzeba by było wyremontować całe to, no. You should renovate.
They don't have nice toilet. That's what we have.
Nie ma nawet gdzie, no. <laughs> Mówi, że nie ma takiej ładnej toalety jak u nas. Nie ma gdzie prysznica wziąć też, nie? There's no place for shower.
And they only have one room. Yeah?
One room. For kids. Yeah, but there's no place to take a shower.
We'll be outside.
Outside.
Mm.
Że kąpanie tylko na zewnątrz. O nie, odpada.
Tutaj to mamy jeszcze tak trochę prywatności. Tutaj, here, when we took a shower outside, it's okay because it's like private place, nobody actually see it. But there you just live between people. And if you take shower, everyone will see you and will watch you.
Mm-hmm.
Wszyscy będą się patrzeć, no. Będziesz brać.
I think they're sharing also because also neighbors take shower there also.
Yeah. No. Więc sobie odpuszczamy.
I prefer to the other one.
Bo jeszcze jeden widzieliśmy na Facebooku, ale pani nie odpisuje na razie, nie wiem. The other one what I show you. No, tamten widać był większy i tak troszeczkę na odludziu, duża działka. Więcej miejsca. It's much more space, the bigger house.
Speaker.
A, jeszcze było, na początku powiedziała 3,5 tysiąca, potem jak mnie zobaczyła, to powiedziała 5 tysięcy peso za miesiąc. On the beginning was 3,5 thousand, but when we arrived, she said five. She saw foreigners.
The old one, yeah?
Yeah. Cena wyżej dla białasa. Więc będziemy szukać jeszcze coś innego. We will look for something else, yeah?
Yeah.
No.
Start tomorrow.
Yeah. Tomorrow we're going to see the lot in Martin Place. Jutro jedziemy oglądać działkę u Marcina.
<laughs> You want to buy that?
Maybe.
You said you don't.
No, it's okay, no. Jedziemy oglądać działkę tam obok Marcina, to co jest i zobaczymy. Chociaż Danika już mówi, że za daleko. It's too far for you, huh? It's far from everyone there.
I don't see like there's a school near the.
School? There's no school.
How Vanessa can go to school?
No nie wiem, na pewno gdzieś tam jest szkoła. No, ale daleko, tam od ludzie, tam gdzie Marcin od ludzi, ale mi się na przykład podoba, nie? Ale Danice chyba nie wiem, czy. Zresztą jakbym tam kupił, to byśmy tam mieszkali, nie? No? If we buy, we will move there.
Yeah.
Nie?
Mm-hmm.
<laughs> Danika pójdzie za mną wszędzie. No. Musimy... Są dwie opcje. Albo po prostu znajdziemy sobie coś i wyprowadzimy się, albo jeszcze chwilę poczekamy. Nie wiem, ze 2-3 miesiące, może 4 i po prostu kupi się działkę i zaczniemy sobie coś tam na działce robić. No. Jakiś domek mały pobudować. Vanessa, jak w szkole? Jak w szkole? How is in the school? Huh?
Vanessa.
Come to daddy. Jak w szkole?
A?
Yes,
Jak w szkole? Dobrze powtarzasz, ale how's in the school? Everything is okay there? Tak?
Yeah.
What did you learn today?
Nagunsa mo sa school? Ay, say pakpaka na ba? Nagunsa mo sa school?
Yeah.
They're writing, yeah, letters.
What you can write now? What you learned today? You don't know?
Yeah.
Okay.
But I have assignment for the red book.
You have assignment for the red book?
Yeah.
Pracę domową ma. No tak, jeszcze porwij książkę.
It's damaged already.
You already damaged? No brawo, no. This is what you were doing today in the school?
Yeah.
Drawing?
Yeah.
Okay.
No, they have if they have like perfect, yeah, and they will give like that the teacher.
I borrow for my classmate to the crayon. I borrow for the classmate to crayon.
Okay. To co masz zrobić? Ah, this is your homework? Yeah?
Yeah.
Okay. So why you don't do homework instead of watching TV? You should do homework. This is for tomorrow? It's for tomorrow? Homework?
Yeah.
Yeah? Tak?
Yeah.
So why she is not working? Oj, Vanessa.
Kag pencil ka.
Nie ma oglądania telewizji, tylko pracę domową. Off the TV and do homework. Brawo.
You will not sleep later.
Huh?
Oli will not sleep later.
One.
Ipa. Sige, asa 8 na.
One.
Ipa ba?
One, two.
Yeah.